Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii Zagrajmy w Twierdzy Krzyżowiec. Tak. I dzisiaj, jak już możecie zobaczyć sobie, mamy misję numer 6. Bezkresna pustynia. Uuu, nasz stary przyjaciel. Nazywający się Wilk. O Jezu, to on będzie zamczysko robił. Prawdziwe. Prawdziwe zamczysko on zrobi. Ty, a tu nie ma żadnego terenu zielonego? Ty, tu nie ma żadnego zielonego terenu. Ja cię chwyca.
Nie można tutaj tego zbudować. Obiekt musi przylegać do istniejącego składu zapasów.
Obiekt, mój panie.
O ja cię chwyca, skoro tu jest ten... Znaczy tu nie ma właśnie ten.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Odszukać cel!
Składu zapasów, to... Jak ja będę żył? No tak, chyba trzeba będzie szybko skończyć tę misję. A nie, on jest Europejczykiem! A poza tym już zrobił milion rzeczy. Ja cię chwycę. A no tak, przecież ja nie będę miał tego.
Kmieć jest już w drodze.
No po co się tak robi cały czas?
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Ja mam jakiś nawyk klikania we wszystko. Znaczy takim prawym. Dobra. To znaczy, że nasza ekonomia będzie się opierać na surowcach i kupowaniu jedzenia.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
No to świetnie.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Za mało drewna, mój panie.
To też będzie problem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Drewno. Ty...
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Ma jakieś tu żelazo? Żelazo jest tam. To dosyć daleko. No ale cóż. <laughs> Jakoś się może uda.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Potrzebujemy więcej drewna.
Dwa, dwóch. Wszystkie te useless rzeczy trzeba sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Może chmielu bym nie sprzedawał.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tylko robił browary. Żeby na piwie żyć może.
Potrzebujemy więcej drewna.
Raz i raz. Okej, więcej nie będzie potrzeba.
Lud czci twoją osobę, panie. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Kmieć jest już w drodze.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Nować.
Lud czci twoją osobę, panie. Nasze zapasy żywności kurczą się, panie.
Lud panie.
Czci twoją osobę, panie. Nasz skarb pustoszeje. Lud czci twoją osobę, panie.
Dobra, tak będziemy żyć.
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
A co ty chcesz? Kamień? Trzymaj.
Wiadomość od lwiego serca.
Twoja karawana z zaopatrzeniem przybyła. Dziękuję ci, mój lordzie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Kmieć jest już w drodze.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Dun, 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 dun.
Lud czci twoją osobę, panie.
A, bo żarcie to ten. Ja nie będę miał. Co tu się dzieje? Tak wyglądał mój zamek. Chmielu będzie brakować przez cały czas.
Lud czci twoją osobę, panie.
Jezu, ile pijaków będzie. Ty, a ja mam w ogóle ten zbrojownię postawioną? Mam.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Do tego
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Co ci brakuje? Kamień? Trzymaj. A, bo wy się tam tłuczecie cały czas. No, to nie będzie długa misja. Bądź co bądź, to nie będzie długa misja. Dobra, kamień wyrabia. A, bo ten buduje jakiś gigantyczny zamek, ten wilk. Ja cię chwyca.
A ja tutaj ogromną tą fabrykę drewna buduję.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Znaczy... Ale mi będzie to denerwować.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Twoja popularność spada. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Chyba się skończyło jedzenie, wiecie? No, jedzenie się skończyło.
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Ludzie cię kochają, mój panie.
Co ci brakuje?
Twoi sprzymierzeńcy.
Kamień? Trzymaj. Weź co? Weź sobie kurde z 200 tego kamienia. Odbuduj się i leć.
Kmieć jest już w drodze.
A, każdy buduje kuszę.
Dzień dobry, wasza wysokość.
Świetnie. Dzień dobry, dzień dobry. No, może teraz mi nie zabraknie drewna na to budowanie.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir. Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Połowa racji? Nie podoba mi się to.
I co to, oni się zbugowali tutaj? Nie gadaj.
Te racje są żałośnie małe. Chciałbym prosić o więcej.
Do tego obiektu nie przypisano żadnego pracownika, sir.
Get lost.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Nie mogę, bo nie mam. Ale kupię ci specjalnie dla ciebie, patrz.
Twoi sprzymierzeńcy.
Trzymaj. A kusze ty coś zrobisz z kuszami? A nie, sprzedałeś od razu. To ciekawe. Nie powiem, że nie. A 50 kuszników. I tak, od razu będziemy robić 50 tarcz ruchomych.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wasza łaskawość?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Trzeba coś zbudować?
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Co mamy zbudować?
Dobra, 47 może być.
Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Sprzęt oblężniczy.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Wiadomość od lwiego serca.
Zaczyna nam brakować następujących towarów. Czy możesz je dostarczyć?
Buduję sprzęt oblężniczy.
Ale czy ty możesz nie prosić?
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
Buduję zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj sprzęt oblężniczy, Buduję sprzęt oblężniczy.
Buduję tego zbudować, mój panie.
Nie można tutaj tego zbudować. Buduję sprzęt oblężniczy. Nie można tutaj tego sprzęt oblężniczy.
Buduję zbudować, mój panie.
Nie można tutaj sprzęt oblężniczy.
Buduję tego zbudować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga!
Dobra, chyba jest git.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Uwaga!
Brakuje złota.
Potrzeba nam broni, sir.
Gotowi do boju, sir.
Nie, o 50 powinno być.
Na pozycjach.
Gdzie jest 50?
Uwaga!
Ty, zniknął.
Na rozkaz!
Gra mnie oszukała na 50 kusznika.
Ruszać się!
Tarcza przygotowana.
Zbuduj ją. Mamy to.
Sir?
Ctrl 2.
Na ramię broń!
Ctrl 1. O, działa.
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Gotowi do boju, sir.
To całkiem spory dystans.
Na pozycjach.
Nie narzekaj mi tu. A, w sumie zapomniałem budować tych zbrojnych. Co to są? A, z browarów, Boże, jakieś dźwięki myślałem.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kanalizacyjny, kuźty, co tu się dzieje?
Jesteśmy atakowani.
Za mało drewna, mój panie.
Za mało drewna, mój panie.
Twoja popularność
Tarcza przygotowana.
Uwaga!
O, skończyło się jedzenie.
Wiadomość od wilka.
Czyżbym cię trochę nie docenił?
Człowieku, w ogóle mnie nie doceniasz. Ostatnio też mnie nie doceniłeś i co? Kto cię zabił? W 21 odcinku Twierdzy 1? W sumie? W sumie to Twierdzy 1.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
W sumie to Twierdzy 1.
Twoja popularność rośnie.
To dobrze, że rośnie. Tylko gdzie jest ten? A mam jakieś miejsce? Tu jest jakieś miejsce.
Zapasy złota są zbyt szczupłe, sir.
Sir. A, tyle wystarczy. Idziemy zbudować. A ja nie mam ludzi. A no tak.
O, wracamy do domu.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam wystarczająco dużo złota, aby móc wyszkolić tę jednostkę.
Nie masz nowych rekrutów, sir.
Olipka. Masz tam jakieś jednostki? Masz.
Przygotowaliśmy narzędzia. Wasza łaskawość?
A tyle wystarczy na 100%.
Daj nam zadanie. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Potrzeba złota.
O kuźwa. No przecież.
Jak możemy pomóc? Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Ech, tym złotem.
Wasza łaskawość? Buduję sprzęt oblężniczy.
Raz, raz. Dobra, ty. Weź zaatakuj go.
Wiadomość od lwiego serca.
Maszeruję.
Oj, git. Atakujemy, panie dzieju, kaznodzieju.
Czekamy na rozkazy.
Potrzeba złota.
A czy kiedyś go nie będzie potrzeba tego złota?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Czekamy na rozkazy. Tak, sir.
No, wjeżdżać tam.
Nie ma żadnej drogi.
Tarcza przygotowana.
Na rozkaz.
Jesteśmy atakowani.
Jesteśmy gotowi!
A tych trzeba zabić, bo trzeba wejść jakoś tam.
Żyję, aby ci służyć.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Przygotować katapultę.
Wiadomość od widma.
Walczysz lepiej niż twój ojciec. Do koni.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta przygotowana do miotania. Zajmuję stanowisko na machinie obleżniczej. Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Przygotować katapultę.
Strzelamy, panowie.
Nasze konie są gotowe.
Katapulta przygotowana do miotania. Przygotować katapultę. Przygotować katapultę.
A moi chłopy tu idą? Nie są moi.
Co rozkaz?
A, tu idą już.
Chwalebne starania.
Czekamy na rozkaz.
Potrzeba nam broni, ser.
Pozdrawiamy cię!
Ależ ciężka ta zbroja. Ależ ciężka ta zbroja.
Lecicie, panowie, lecicie.
Tarcza przygotowana.
Ser?
Potrzeba kamienia.
Katapulta uruchomiona.
Wszystko niech tam bija.
Twoi sprzymierzeńcy.
Pa, to mój sojusznik go zabije, pa.
Twoja popularność spada.
A jolo w tę popularność w tym momencie. A, nie mam mieczy w ogóle. Wykup miecze.
Jesteśmy gotowi! Jesteśmy gotowi!
Ależ ciężka ta zbroja.
Na ramię broń!
No nie możecie zejść z konia.
Myślemy. Gotowi do boju, sir. Przeładować broń. Oczami się chwała.
Doskonale.
A łucznikami to ja też go nie zabiję.
Twoi
Człowieku, zabij go.
Wiadomość od lwiego serca.
Mam ważniejsze rzeczy do zrobienia, mój panie. Zostawię ten honor tobie.
Nasze zapasy złota stale rosną.
Człowieku, jaki honor. Mi tu się na czasie zależy.
Nie masz wystarczającej ilości złota.
Jesteśmy gotowi!
Potrzeba nam broni, ser.
Mój panie! Ależ ciężka ta zbroja!
Nie masz wystarczającej ilości pustoszeje.
Nasz skarb pustoszeje.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dalej działają te busty.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Jakie są śmieszne rzeczy. Tańczące niedźwiedzie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Kto na to wpadł?
Ludzie cię kochają, mój panie.
Co zamierzasz? Szarża!
Tarcza przygotowana.
Czekać, aż podejdą bliżej. Tak, sir. Wyciąć ich w pień.
Tup, tup, tup. Tańczące niedźwiedzie, nie?
Twoja popularność rośnie.
Ale mają synchronizację, nie? Pa. Wszystkie tańczą tak samo, w tym samym momencie. No, co się stało z zbrojnymi?
Czekamy na rozkazy, sir. Za chwałę!
Wdeptać ich w ziemię!
Żyję, aby ci służyć.
Co tu się stało? Oni wszyscy... Pa, nawet ci już przyszli.
Co rozkaże?
Tup, tup, tup. Kusznicy by już go zabili, nie?
Wiadomość od wilka.
No.
Zabij od razu, bo nigdy nie ukorzy się przed tobą.
Już słyszeliśmy tę śpiewkę.
Wiadomość od lwiego serca.
No. Żywności każdy tylko po zero, bo nie było. Grecki ogień. Ja przeciwko dwóm kalifom, jeden jest tu, drugi jest tu. No okej. Dlatego ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzicie, co jest w następnym, w najlepszym. No w sumie w najlepszym też. I co? Widzimy się już jutro. Dlatego co? Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę, suba i lajka, jak widzicie w lewym dolnym rogu i co? Cześć!